Niestety Discord takie rzeczy odpierdala, że się niestety przyciął trochę, bo nie byłem w nim w ogóle, nie, jest nieodświeżony tak jakby. Co to za muzyka? Składanka. Mogę wam podesłać w sumie. Póki jestem na razie jeszcze na tym. Mm, tutaj jest czat. Aha, przycięło mi trochę. Czat mi przycięło. Dobra, macie. Macie składaneczkę, jak chcecie. Kurwa, po co wy tyle oporowiec pingów dajecie? Że ja wiem, że wbiję, spokojnie. Dobra, wbijam do nich.
Andrzeju.
Witam serdecznie.
Halo. Andrzej. E, Andrzej. A, Andrzej.
Witam serdecznie.
Pan Andrzej. O, pan Andrzej. Ja. Ja się.
Gdzie mój donate? Jest, spokojnie, ja pierdolę.
Ja, chłopie, ja jestem, ja jestem w niebie, kierownica.
U, Co ty żeś kiepski narobił?
Ja dzisiaj w niebie, kierownica dojechała, kapitalnie sobie gram.
Czekaj.
No ja pierdolę. Hasło mi wysłali na telefon, który rozładowany jest.
Kiepski. czterdzieści złotych.
Daj mi tą ładowarkę. Gdzie ta ładowarka jest?
Elo.
Kurwa.
Pięć, pięć godzin live'a jest teraz na liczniku.
Co on tam wjebał? Nie widziałem.
czterdzieści złotych mi dała, ja mam ustawione pięć minut ten, za złotówkę.
Nie chuj, robisz do rana, kurwa, robisz.
<laughs> Nie.
Mam to w dupie.
Zobaczymy.
Robisz.
Na razie to zobaczę, jak mi pójdzie.
Pi- widzowie, piszemy, żeby Bartkowski robił do rana. Kto jest za tym? Piszcie.
Serdecznie. Oj, pan Presuki. To jest za tym widzowie, żeby Bartkowski robił do rana live'a. Piszcie.
A co tu się dzieje właśnie, bo ja nie wiem.
Bart- Bartkowski ma live'a.
A to proszę bardzo, powitam tam.
Witam serdecznie tutaj Łuki, witam, witam.
Witam serdecznie. Witam, witam.
Łuki, jesteś za tym, żeby Bartkowski robił do rana live'a?
Kiepski. Co mam czekać, Kiepski?
Takie, ale dajcie mi się ubrać w teraz. Dajcie mi chwilę.
Ja mam się szukać Kiepski na bombę czy na co?
Z nocnym live'em będzie, co kurwa w szopie.
Co ty ma za sprzęt fajny?
Widzowie, do rana live.
Co? Chodzi o kombajn czy o co? Ja pier...
Wjebał coś? Co on tam wjebał?
Kiepski. sześćdziesiąt złotych. I te sześćdziesiąt złotych.
Nie wiem, kiepski sześćdziesiąt złotych wyjebał ci.
Kurwa mać. Ja pierdolę. Matko boska. Dzięki Kiepski, oczywiście żółwik tu i piąteczka, nie? Także no. Dziękuję ci.
To teraz widzowie.
Tam?
No jest szokowany.
Bartkowski robi do rana live'a, tak? Każdy jest za tym. Tak, do rana robisz live'a, nocne spanie, tak? Kapitalnie. Zostajesz trochę towarzem panowa.
Jakie nocne spanie? Ja nic nie będę robił, ja go kończę w nocy.
O, o północy robisz, tak? Dokładnie. To już starczy, tak.
Ja nic nie będę, ja nic nie będę tego, nie? Ja zrobię odpowiednią ilość. To, co nie zrobię, to odrobię. No.
Andrzej, nie denerwuj mnie. Robisz, kurwa.
Ja nie wierzę w to, co się dzieje.
Widzisz, rozjebało ci dupę nożem.
Nie. Mi kurwa cel pełny zaraz będzie już. Kurwa. Nie no, dziękuję Kiepski, naprawdę, dziękuję ci.
Kiepski wiep mu tam donata większego i żeby robił, kurwa, do rana live'a.
Co jest, kurwa? osiemnaście godzin. Ja pierdolę.
Kiepski. sto złotych.
Ja pierdolę, kurwa.
Dobrze, kurwa. Zaraz ja tam wjebę, kurwa, jeszcze stówę. Bartkowski, chcesz tam jeszcze stówę na tego live'a? <laughs> Kurwa, będzie siedział, kurwa, osiem lat przed tą dupą.
Ale Bartkowski, Bartkowskiemu dupę rozedrzenie. A kto to tu Luki?
Ja pierdolę, kurwa mać. Aż mi ryja rozdarło.
A pan Bartek gapa, a pan Bartek gapa, trzeba mu z łopaty dać.
Mi ryja rozdarło, nie?
Ja teraz live odpalam, będę sobie nocne granie robił, tak?
Dzięki ci, Łuki, ten, ten kiepski, dzięki, dzięki.
Się mam wyjebany.
Łuki, proszę bardzo.
Ja, ja, ja też dzisiaj będę kurwa nocne granie robił.
Ja widzę. Kiepski, coś ty za dodaty dał. <laughs> Ja się, ja się rozkręcam, kurwa.
Normalne. Ty, a zobacz, czym on wysłał. S M S, czy znaczy kurwa, PaySafeCardem, czy jakimś tam blikiem, czy on tam wysłał. Weź tam zobacz.
Wiesz co, już, sekundka. Tu, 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 tu.
A pan głupi, kurwa, się wali.
Ja to głupie tipli teraz mam. Tu jest, dobra.
Jeszcze jeden, jeszcze raz. I ja, i ja, o.
Dobra, ja se pok...
Ale ci... Ile, jak ty tam ustawiłeś tego O B S-a, powiedz mi?
Normalnie.
Normalnie. Znaczy ja też mam ustawionego.
Łuki.
Tylko coś mi kurwa dalej laguje na gospodarstwie, tyle ci powiem.
Hehehehe.
To nie wiem. Znaczy u mnie też...
Wiesz, wiesz, że ja nagrałem cały odcinek, kiedy mi się nie na w ogóle tego nie nagrywało?
No.
Mi się nie nagrywało, ja gadam, gadam.
<laughs> Ja.
Ja spra- sprawdzę, czy się nagrywa. Patrzę, kurwa, nie ma.
Ja pierdolę.
Także mi się wkurwił dzisiaj.
A Łuki wysłał.
Andrzeju, już mnie nie denerwuj.
Dzięki ci, Łuki. Tutaj piąteczka leci.
Kurwa, chce im się wysyłać te pieniążki.
Znaczy żółwik, Jezu. <laughs> Bo piąteczka to jeszcze mogę przebić dodatkowo. <laughs>
Balujemy dziś w domu, o, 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 o. Nie, nie otwieraj rozdawczykowi. A mi dzisiaj zgina, nie? Nie umiem śpiewać.
<laughs>
Zaplanuj transmisję, tak. O, mam, dobra.
Dawaj dziewięćset złotych, zobaczymy ile będzie.
A i tak to wypierdolę. Otwieraj Darkowi, o.
Kiepski, na jakim wy D C gadacie?
Ty, po, ty, a jak ty na tym tipie ustawiasz ten...
Co?
A, już nieważne, idź tam. Idź w krzaki, Darkiem nożem.
Kiepski, na jakim wy D C gadacie? Ma, na takiej grupce gadamy.
No w kapitalnej grupce, a nie.